Jako że instalacje gazowe w samochodach marki Lexus są bardzo popularne w naszej firmie, po raz kolejny postanowiliśmy pokazać Wam Lexusa L S sześćset H, który jest z roku dwa tysiące dwunastego, tym razem również podczas jazdy. Zaczynamy! Ten model Lexusa to połączenie komfortu i elegancji ze sportowymi akcentami. A jak już mówimy o sportowych akcentach, zerkniemy teraz pod maskę. Pod maską mamy tutaj do dyspozycji ośmiocylindrowy silnik o pojemności pięciu litrów. Łącznie z silnikiem elektrycznym mamy do dyspozycji czterysta czterdzieści pięć koni mechanicznych, a moc silnika spalinowego to trzysta dziewięćdziesiąt cztery konie mechaniczne. Jest to bardzo skomplikowana realizacja, ponieważ mamy tutaj dwa komplety wtryskiwaczy. Jest tu osiem wtryskiwaczy pośrednich oraz osiem bezpośrednich i jest to tak zwany dual wtrysk. Jak widzicie, instalacja jest tu kompletnie niewidoczna, wszystko jest zabudowane i wygląda jak oryginał. Bezpośrednimi konkurentami tego modelu Lexusa są Audi A osiem, Mercedes klasy S oraz B M W serii siedem. Zerkniemy jednak, jak wygląda wnętrze. Mimo upływu prawie dziesięciu lat wnętrze wygląda idealnie, nie nosi w ogóle śladów zużycia. To świadczy o klasie tego samochodu. Generalnie ten samochód posiada w wyposażeniu wszystko, co powinien mieć. Chodzi mi o kamerę cofania, elektrycznie sterowane fotele, duży ekran multimedialny, automatyczna, bezstopniowa skrzynia biegów C V T. Dosłownie full wypas, niczego tutaj na pewno nie będzie brakowało. Teraz najciekawsza część jak dla mnie, czyli przejażdżka. Jeżeli chodzi o pobór benzyny w tym modelu, nie jest to na pewno samochód oszczędny i spalanie benzyny możemy przyjąć na poziomie od jedenastu do trzynastu litrów na sto kilometrów. Natomiast pan Maciej, którego serdecznie pozdrawiamy, zdecydował się zmniejszyć rachunki na paliwo i spalanie gazu, jakie wyszło nam podczas litrażowania na dwustukilometrowym odcinku autostrady, nie przekraczając prędkości stu czterdziestu kilometrów na godzinę, to jedenaście i pół litra gazu plus dwa i dwa litra benzyny. Mam oczywiście na myśli wartości spalania na sto kilometrów.
Jeżeli chodzi o wartości spalania w mieście, oczywiście zaznaczam, że nie podczas godzin szczytu. Są to, y, dokładnie wartości dziewięć i pół litra gazu plus dwa i pół litra benzyny w przeliczeniu na sto kilometrów. Przy obecnych cenach benzyny oraz gazu koszt pokonania stu kilometrów odpowiednio na autostradzie to czterdzieści trzy złote, a na drogach lokalnych trzydzieści osiem złotych. Biorąc pod uwagę moc tego samochodu, czyli czterysta pięćdziesiąt koni mechanicznych, uważam, że to jak za darmo. A jeżeli chodzi o oszczędności, jakie będą generowane po montażu instalacji, będzie to trzydzieści złotych na stu kilometrach, na tysiącu kilometrów będzie to trzysta złotych, a po pokonaniu dystansu dziesięciu tysięcy kilometrów zaoszczędzimy trzy tysiące złotych. Koszt zabudowy instalacji zwróci się po przejechaniu około czterdziestu tysięcy kilometrów. W Polsce na chwilę obecną jeździ około dwa i pół miliona aut z zamontowaną instalacją gazową i nie dziwi mnie ten fakt, ponieważ samochody z poprawnie zamontowaną instalacją gazową pracują identycznie jak na zasilaniu benzyną, nie ma żadnej różnicy w komforcie jazdy, a jeździmy za połowę ceny. Każdy nasz klient po montażu instalacji gazowej w naszej firmie otrzymuje pięcioletnią gwarancję z limitem stu tysięcy kilometrów. Warunkiem jej utrzymania jest coroczny serwis bądź co dwadzieścia tysięcy przejechanych kilometrów, w zależności co wystąpi wcześniej. Jeżeli przyjedziecie też do nas z drugiej części Polski, podobnie jak pan Maciej, na przykład z Warszawy, nie ma żadnego problemu, posiadamy kilkadziesiąt aut zastępczych, więc możecie wypożyczyć je na czas montażu. Teraz pora na krótki test przyspieszenia. Powiem tyle, o panie, nie chcę jechać szybciej, bo jednak wolałbym mieć nadal prawo jazdy. Mamy tutaj do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę ograniczenie, więc nie będę szalał. Dojeżdżamy już pod Automix, zostało nam jeszcze parę kwestii do omówienia, więc widzimy się pod Automixem. Wrażenia z jazdy bardzo pozytywne, a teraz zostały nam jeszcze do omówienia dwie kwestie. Chodzi mi o zbiornik oraz wlew. W przypadku tego modelu wykonaliśmy zabudowę bagażnika w formie półki. Tutaj jest oryginalna, która była w Lexusie. A teraz pokażę Wam tą, którą wykonała firma zewnętrzna na życzenie klienta.
Mamy tutaj półkę wykonaną przez zewnętrzną firmę. Zwróćcie uwagę na jej estetyczne wykonanie. Mamy tutaj dbałość o szczegóły, a jej dopasowanie również stoi na bardzo wysokim poziomie. A jeżeli chodzi o zbiornik do tankowania gazu, ma pojemność osiemdziesięciu ośmiu litrów, co w praktyce pozwoli nam na zatankowanie siedemdziesięciu jeden litrów gazu ze względu na osiemdziesięcioprocentowy stopień napełnienia i pokonanie dystansu około siedmiuset kilometrów na tankowaniu do pełna. Tak jak Wam wcześniej wspominałem, podłoga bagażnika jest tutaj idealnie wyrównana, nie ma żadnych szczelin. Wygląda lepiej niż oryginał. A jeżeli chodzi o miejsce do tankowania naszego ekologicznego paliwa, mamy tutaj nieza-, niezbyt dużo miejsca pod klapką, dlatego aby zatankować gaz, należy zastosować redukcję. Moim zdaniem Lexus L S sześćset H to zdecydowanie samochód nieprzeciętny. Z minusów, jakie mogę wymienić, to ten na akumulatorze. Mimo upływu lat za ten model nadal trzeba słono zapłacić, jednak warto. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia.